Witam Państwa najserdeczniej. Ten szkic, który mam zamiar dzisiaj przedstawić, powraca do zagadnień współczesnych. Poprzedni, związany z rocznicą dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, czyli z atakiem Niemiec, państwa niemieckiego i państw z nim związanych na Związek Radziecki, miał znaczenie historyczne. On w niewielkim zakresie nawiązywał, a nawet co najwyżej pośrednio do, do wydarzeń współczesnych, w zasadzie tylko w jednym wątku. Wątku, który tworzy pewną legendę. Jak wiemy, legendy są bardzo ważne i te legendy kształtują współczesność, bo one są współczesnymi legendami. Ta legenda nie powstała wtedy. Legenda jest tą spuścizną, która, którą my, następcy, ci, którzy tylko wspominają przeszłość, patrzą na nią właśnie na ową przeszłość, albo nawet ją definiują i opowiadają zgodnie z ową legendą. Oczywiście, że legenda czterdziestego pierwszego roku była, była skazana początkowo na zapomnienie. Ja jeszcze należę do pokolenia, w którym filmy dokumentalne, a wtedy ich było bardzo dużo, dotyczące tej wielkiej wojny ojczyźnianej, skrzętnie pomijały obrazy, zarówno te, które były wspomnieniem, jak i te filmowe z lat, z, rok, z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, a nawet czterdziestego drugiego, czyli z tej katastrofy południowej, która doprowadziły, że, doprowadziła do tego, że wojska niemieckie zbliżyły się do Morza Kaspijskiego, Kaukazu. Przypomnę, że niemieccy żołnierze z Korpusu Alpejskiego zawiesili na Elbrusie w czterdziestym drugim roku sztandar hitlerowski z Hakenkreuzem. Wiemy, że później był Stalingrad, który był przecież jednym z dwóch kierunków ataku tej ofensywy, niemie-, południowej ofensywy niemieckiej. No i, i właśnie ta katastrofa, ta klęska stalingradzka, to jest ta najważniejsza, ta druga wielka legenda, która się wtedy rodzi. Pierwszą to była obrona Moskwy zimą czterdziestego pierwszego roku.
Czyli Moskwę obroniono. Obroniono, mimo że niemieckie czołgi pojawiły się na pętlach y, kończących linie trolejbus tramwajowe wiodące do centrum Moskwy. I te dwie legendy, legendę heroicznej obrony Moskwy, potem legendę już zwycięstwa pod Stalingradem, y, zasad, zasadne legendy, to znaczy legendy, które kształtowały nie tylko w, samej, w samym Związku Radzieckim świadomości obywateli, ale przede wszystkim świadomości międzynarodowej, przekonanie o tym, o zdolności pokonania Niemców, którzy do tej pory byli niepokonani. I, ale pomijano te wszystkie katastrofy, o których wspominałem, zwłaszcza katastrofę roku czterdziestego pierwszego, dopiero pod koniec lat osiemdziesiątych, a częściowo w, to było tak przez dość krótko w czasach tak zwanej odwilży chruszczowowskiej, czyli w, na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych zeszłego wieku, no, rozdrapywano te rany, pokazując skalę, no, skalę upadku ówczesnego państwa sowieckiego i, no i przede wszystkim nieprawdopodobną. Nieprawdopodobny bilans, bilans klęsk, które wtedy poniesiono. No i ten wątek, o którym mówiłem, czyli wątek powszechnego, no, liczonego w setkach tysięcy, a nawet w milionach ludzi, no, w zasadzie powszechnej niechęci albo odstąpienia, porzucenia woli walki. Nie było woli walki. Wielu żołnierzy, wielu czerwonoarmistów i dowódców nie chciało walczyć w czterdziestym pierwszym roku. W czterdziestym drugim też masowo poddawano się do niewoli. Dopiero czterdziesty trzeci rok, przełom czterdziestego drugiego i czterdziestego trzeciego roku przyniósł zmianę. Oczywiście dezercja była zawsze, jak w każdych armiach masowych, natomiast żołnierze walczyli, często mając za plecami, chociaż nie przeceniajmy znaczenia tego, tego faktu, te bataliony, które strzelały, czyli strzelały do wycofujących się żołnierzy, którzy, bataliony, które no, były czymś w rodzaju y, Nazwijmy to, żeby użyć najbardziej oględnego słowa, one były, one pilnowały czerwonoarmistów i ich dowódców. Dowódców rozstrzeliwano za niewykonanie rozkazu. Był ten słynny rozkaz dwieście dwadzieścia siedem, ani kroku wstecz. Prawo w zasadzie do y, zastrzelenia tego wszystkich tak zwanych y, y, no, tych, y, tych, którzy nie chcieli walczyć, a nawet dawali sygnały albo dawali takie wrażenie, że chcą się wycofać lub chcą się poddać. Wtedy też jeńców uznano za zdrajców. Między innymi tym zdrajcą okazał się syn Józefa Stalina, Jakow, Jakow Dżugaszwili. Tam jest taka scena, która zresztą ma swoje wersje artystyczne, ma też, jest też obrazem, który oddawał, który był zgodny z prawdą, bo już po katastrofie stalingradzkiej, po zwycięstwie, przez kanały dyplomatyczne, te kanały dyplomatyczne były via Turcja i Bułgaria. Te dwa państwa miały stosunki dyplomatyczne, częściowo również Szwecja. W Szwecji ambasadorem była nasza rodaczka, teraz by się powiedziało ambasadorką, Aleksandra Kołłontaj. To prawda, że to było nazwisko z męża, nazwisko polskie zdecydowanie, ale jej ojciec był generałem carskim również o polskich korzeniach. I, i przez kanały dyplomatyczne y, niemieckie, które przez kontakty ambasad w państwach neutralnych, właśnie w tych trzech, prowadzono jakiś tam rodzaj dialogu i między innymi Niemcy zaproponowali wymianę Józefa Dżugaszwili, Josipa po rosyjsku, a po gruzińsku Jakowa, który dostał się do niewoli w czterdziestym pierwszym roku, na feldmarszałka Paulusa. I tę sprawę ponoć referował Wiaczesław Mołotow, chociaż są również świadkowie tej rozmowy. Wiemy, że Stalin był w jakimś konflikcie ze, ze najstarszym synem, to był syn z pierwszego małżeństwa. Nawet wyprowadził się tuż przed wojną w czterdziestym pierwszym roku z Kremla, żył tak po prostu jak zwykły obywatel. Zresztą poszedł na front w randze młodszego oficera, więc nie profitował w żaden sposób swojej pozycji, a zwłaszcza pozycji syna Gruzina. Dla Gruzina syn jest no wręcz, wręcz świętością oj-, dla ojca. Jego syn jest, jego stosunek do synów narodów kaukaskich, a w tym przypadku Gruzinów jest czymś unikatowym.
I poróżnili się. Władca się poróżnił z swoim synem. Syn udał się na front, dostał się do niewoli, no i był przetrzymywany, było wiadomo, kim on był, więc Niemcy go przetrzymywali w warunkach, no może nie, nie, no zdecydowanie niekomfortowych, ale jednak takich pozwalających mu przeżyć. Zresztą byli tam również inni dygnitarze albo dzieci dygnitarzy państwa sowieckiego. No i na to Stalin odpowiedział, że te słynne, słynna jego odpowiedź: ja żołnierza, sołdata na feldmarszała, na feldmarszałka zamienić nie mogę. To były te jedyne jego słowa, na które się z trudem zdobył, mając świadomość, że wydaje wtedy wyrok śmierci na swojego syna. Zresztą tak się też stało. On popełnił ponoć samobójstwo. Rzucił się na druty, jak to było naprawdę, tego nie wiemy. Żywy z tamtego, z tamtej niewoli już nie mógł wrócić. To są refleksje, które nawiązują, być może one wrócą jeszcze w toku dalszych naszych spotkań, jeżeli będzie wola i chęć ze strony zwłaszcza widzów, że te zagadnienia, zagadnienia Wielkiej Wojny Ojczyźnianej są dla Was interesujące, zwłaszcza że była, było kilka zachęt, zachęt mających na celu pogłębienie wątków poruszonych w tamtym szkicu, w szkicu sześćdziesiątym, zwłaszcza pod kątem tego fenomenu, którego, który tam nawet nazwano go tam syndromem sztokholmskim, że obrony, że ci ludzie wychodzący z łagrów, broniący, broniący swoich, <laughs> swoich obozów, których, z których zostali uwięzieni i upodleni. To wszystko jest oczywiście trudne dla, dla nikogo w tym momencie nie krytykuję, ani nie polemizuję nawet z tym głosem. Oczywiście jest to trudne i, i do zaakceptowania dla tych wszystkich, którzy, którzy z niechęcią mówią o tym czasie, patrząc się na Związek Radziecki jako na państwo, państwo, którego nikt nie powinien bronić, no bo było państwem opresyjnym, wręcz, wręcz okrutnym i morderczym wobec własnych obywateli. To wszystko, jak wiadomo, w tych wszystkich prostych schematach, zresztą wielu nie chciało bronić tego państwa, więc to nie jest tak, nie jest to tak proste, aby stosować tu pewne uogólnienia, które no, które by wskazywały na nieco inną motywację obywateli radzieckich, jeśli takiego słowa użyjemy, a, a zwłaszcza Rosjan, która wtedy zdecydowała o tym, że, że właśnie z łagrów zgłaszali się po to, żeby walczyć w obronie tego państwa, które państwo, które ich skrzywdziło, najczęściej w sposób niesprawiedliwy. Być może wrócimy do tego wątku, bo, bo rzeczywiście wymaga i poszerzenia może, a przede wszystkim wskazania na tą wielobarwność tego zjawiska i jego, jego szczególny, wręcz szczególny status w historii, bo przecież ta wojna nie była porównywalna z wojną, pierwszą wojną światową pod żadnym względem, chociaż to przecież, co bardzo ważne, to symbolika, ta przywrócona symbolika rosyjska pomogła zmobilizować tych, którzy nie utożsamiali się z państwem radzieckim, do obrony tego, te, tego, co nazywamy ojczyzną. Ojczyzną w takim, każdy z nas ma prawo do swojej interpretacji tego pojęcia. My bronimy, ojczyzna nasza jest naszą opowieścią, naszym obrazem i my tego swojego obrazu bronimy, swojego wyobrażenia, swoich uczuć w imię, w imię wierności, a często w imię, co bardzo ważne, w imię zachowania stanu, obrony tego, co jest zbrukane, czyli obrony takiej podstawowej, czyli ktoś nam odbiera nasze marzenia, odbiera nam nasz świat, a przede wszystkim przekreśla jego sens, neguje jego sens, pogardza nim, depcze, no to wtedy rodzą się w nas takie bardziej złożone postawy, że nie damy się pohańbić i potrafimy obronić to, co, czym, wygar- czym nasz wtedy wróg gardzi i co jego zdaniem nie wymaga szacunku, jest godne tylko zdeptania i zniszczenia. Właśnie wtedy rodzą się te postawy podstawowe w imię obrony własnej godności. Wtedy ta godność nasza ma dużo większe, może nawet podstawowe znaczenie. Ta nasza indywidualna, spersonalizowana godność każdego, którą wtedy można Wtedy, wtedy, wtedy można starać się zachować, nawet zginąć, ale zachowując to, co jest najistotniejsze w tym wszystkim, jakim jest zanegowanie tej oceny, zanegowanie tej podłości, nikczemności i zbrodni jako, jako zasady nadrzędnej. Ona ma nie być zasadą nadrzędną, ona ma być odrzucona. Jak widać, chciałem dzisiaj mówić zresztą zgodnie z zapowiedzią na tematy współczesne, więc może na tym zakończę powroty do szkicu z sześćdziesiątego. Dzisiejszy temat, który chyba pożyje trochę dłużej, nie tylko w tym dniu dzisiejszym, jest to problem grabieży, problem bardzo współczesny. Związek Radziecki był przez wiele razy przedstawiany w naszej świadomości, zwłaszcza w okresie Polski Ludowej, że tam on, no, że i stosunki ekonomiczne ze Związkiem Radzieckim są <clears throat> nierównoprawne, że my dokładamy tam do tego państwa radzieckiego, być może nawet <clears throat> jak zawsze trochę było, jak zawsze w tym trochę prawdy, czyli że silniejszy ze słabszym jest w takiej oto roli, że on ponosi większe, większej, jest w większym zakresie zobowiązany niż uprawniony w, w relacjach ekonomicznych z tamtym państwem. No, przedstawiano nam, że gdyby się tam wyzwolimy z tych zależności ekonomicznych w Związku Radzieckim, będziemy państwem miodem i mlekiem przysłowiowo płynącym, w związku z tym, bo tylko relacje Zachodu są dla nas korzystne. Tak nas, no ja jestem z tym tego pokolenia, które było tak przekonywane przez wszystkie te rozgłośnie, które tam dzisiaj uchodzą za autorytety, zwłaszcza Wolną Europę i B B C, chociaż bardziej dotyczyło to Wolnej Europy. I, no i wiemy, że tematem, który, który jest prawie nieobecny, takim tematem wyklętym, są nasze relacje ostatnie ekonomiczne ostatniego trzydziestolecia z naszymi, właśnie z owym Zachodem. Co do jednej rzeczy nie ma wątpliwości, już nie, nawet nie można podejrzewać, że to obecna Rosja jest w, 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 w relacjach z Polską, jesteśmy w niej w, w relacjach nie, nierównoprawnych, że, że jesteśmy przedmiotem jakiejś tam eksploatacji ze strony państwa rosyjskiego.
Natomiast pomijamy te grabieże, które nastąpiły w okresie wolnej, tak zwanej wolnej trzeciej R P, czyli w okresie po odzyskaniu, jak to się mówi w naszej oficjalnej frazeologii, niepodległości. Wiemy, że były cztery wielkie grabieże, trzy wprost materialne i jeden też o skutkach materialnych, natomiast niemożliwy do wyceny. Pierwszy, jak wiemy, to był ta grabież naszych oszczędności w roku, o którym już raz mówiliśmy, oszczędności zgromadzonych przez poprzednie czterdzieści pięć lat. Te oszczędności nam zniszczono przy pomocy takiej sterowanej inflacji, bez, bez zagwarantowania ochrony interesów obywateli, ich majątku, czyli bez waloryzacji ustawowej, a przecież to nie są rzeczy niemożliwe do zrobienia przez ówczesnego ustawodawcę, czyli on po prostu nas pozbawił naszych oszczędności, uznając, że to jest danina, którą mamy wszyscy ponieść. Utracić oszczędności życia. Potem była ta druga grabież wyprzedaży aktywów za te dziesięć procent, jak szacują to ci, którzy to szacują wartości, czyli utrata majątku rzeczowego, który straciliśmy w wyniku masowej wyprzedaży i wyniszczenia gospodarki, zwłaszcza przemysłu państwowego, ale także pod ciosami tego, te, tej polityki padały również sektor prywatny, który przed nim, przedtem istniał w naszym kraju również. Trzecia grabież to była ta grabież podatkowa w latach po dwa tysiące czwartym roku, kiedy co najmniej kilkaset miliardów złotych, tam nawet pada ta, taka ostrożna czterysta miliardów złotych, utraciliśmy w wyniku grabieży środków publicznych, a te środki publiczne to były po prostu wpłaty podatków przez obywateli w wyniku wdrożenia tych patologii wspólnotowych pod nazwą podatek od wartości dodanej w wersji wspólnotowej i akcyza. Tam jeszcze jak do tego dodamy tę grabież środków przy pomocy podatku dochodowego od osób prawnych, czyli ucieczkę od opodatkowania tych podmiotów, które po prostu umieją sobie w Polsce wymóc lub załatwić niepłacenie podatków, to pewnie ta kwota jest większa, natomiast jest bezsporna, że była. To była ta czwarta grabież w postaci, ta nie ma, ta trudna do wyceny w postaci wyciśnięcia. To jest ta cytryna, którą byliśmy wyciskani wielokrotnie, o której mówiłem, gdzie oddaliśmy kilka pokoleń młodych ludzi, czyli tych, których kształciliśmy, a następnie poprzez biedę mieli oni wyjechać do tego świata, których potrzebował, ich potrzebował, ich potrzebuje w dalszym ciągu.
To są dopiero początek naszych rekolekcji co do przeszłości tego trzydziestolecia. Tu akurat Rosja, no, Związku Radzieckiego to nie ma już od dawna, natomiast Rosji w tym podziale polskich łupów, które zdoby-, uzyskano na Polsce, nie ma. Teraz mamy czwartą, piątą już, prawda, groźbę grabieży. To jest grabież, która ma wynikać z wykona-, wykonywania jakichś urojonych, narzucanych nam obowiązków restytucji mienia, które jest jakoby bezspadkowe. Spotykamy się aktem wrogości ze strony państwa Izrael, ze strony Stanów Zjednoczonych, co już wspominałem, natomiast teraz jesteśmy w jakimś takim narastającym już przynajmniej konflikcie słownym. To wiadomo, że ci, którzy chcą z nas po raz kolejny wyciskać swoje, swoje, swoje haracze, oni nie ustąpią. Oni nie ustąpią i oni zresztą nie patyczkują się w słowach. Tak język, jaki jest używany pod adresem naszego kraju i nas, Polaków, jest haniebny i, i wstrętny. No i chyba uświadamiamy sobie, że, że to i nam grozi. Nie godzimy się na to, nikt nie ma już ani takiej odwagi, a ten, kto to pośrednio przyznaje, wykreśla się w naszej świadomości z, no, z tego spektrum afirmatywnego, czyli tego chęci zaakceptowania. Ci, którzy mówią językiem zgodnym z ową wrogością, w jakimś sensie wykreślają się, chociaż oczywiście mają prawo do tych poglądów, natomiast nie mają prawa do reprezentacji i raczej w żadnej strukturze demokratycznej szansy na znalezienie swojego miejsca. Mogą tylnymi drzwiami dostać się do polityki. Natomiast demokratycznie tu pod tym względem nasze podstawy jako obywateli są jednoznaczne. I stoimy przed pewną perspektywą, to, bo o niej chcę powiedzieć, perspektywą, która, która pokazuje nam czas przyszły i jego jakby podstawowe dominanty. No, jeżeli państwo no w końcu nie jest przesadnie zasobne, będzie musiało cały czas walczyć ze swoim sojusznikiem, protektorem, a także niektórzy twierdzą protektora, protektorem protektora, o, o własny majątek, o kwestionow-, o, o, o zachowanie tego, co mamy w imię bezprawia, bo przecież w żaden sposób prawnie, z perspektywy prawa polskiego, do niczego nie jesteśmy zobowiązani. W związku z tym, jeżeli ma zwyciężyć bezprawie nad prawem, A prawo jest dla nas istotne, dla wszystkich, również dla tych, którzy krytykują obecne władze polskie jako to te niestosujące prawa. Czyli jeżeli w imię prawa przede wszystkim, no to fajna gra słów, i sprawiedliwości nie powinniśmy w żaden sposób ugiąć się przed tego rodzaju żądaniami, przed tą grabieżą, czyli nie poddać się już tamtych dotychczasowych, to już dość, no to będzie to kształtowało naszą świadomość. Ja wiem, że tam się przy okazji, to co mówiłem w szkicu pięćdziesiątym dziewiątym, takie różne tam wariactwa opowiada o tych wojnach z Rosją, które nam grożą, więc wiadomo, wojny wymagają kompromisów z tym, który nas będzie bronić, a żeby on nas bronił, to trzeba mu oddać majątek bezspadkowy. Przecież to jest tak prymitywny, prymitywnie proste w tej całym na pomyśle i w momencie, w którym się o tych wojnach urojonych on nam opowiada, że, że, że już przynajmniej istotnej części ci, którzy to głosili, zamilkli, ale oczywiście niech mówią. Ja, ja wręcz odwrotnie powiem, że czym więcej szczerości w tej, w tej, czym wróg jest bardziej, ten, kto jest wobec nas wrogi, jest wobec nas bardziej dosłowny, nie ukrywa swojej wrogości, no to, to jest, to jest lepiej. No. Dlaczego lepiej? No bo znamy jego słowa. On, on, jego słowa kształtują jego, jego profil, jego wizerunek i my te słowa przyjmujemy do wiadomości. Czy te słowa nas zmieniają? Oczywiście, że nas zmieniają. To zwłaszcza, że są tak konsekwentne i tak nikczemne w wielu przypadkach, obraźliwe dla nas. My tacy bardzo tam obraźliwi to tam nie jesteśmy. Te wszystkie tam opowiastki o tym honorze, który tam Józef Beck tam plótł w momencie, kiedy już tam wszystko przegrał, cała jego polityka i tam mu tylko honor został po to, żeby zgodnie z jego honorem w, w, doprowadzić nas do katastrofy. To są rzeczy, to są te słowa przewartościowane, one nie mają już tak istotnego znaczenia. My jesteśmy bardziej praktyczni i pragmatyczni, ale nie oddamy swojego. Nie, nie, nie oddamy swojego i nikt nie będzie, nikogo nie będziemy legitym, legitymizować do tego, aby on to w naszym imieniu oddał. I dlatego jestem, tak jak jestem optymistą, że to oczywiście żadnych urojonych wojenek wymyślonych przez y, tych, ten lobbying strachu nie będzie, tak i nie oddamy tego, co chcą nam, y, co nam chce się teraz odebrać. Nie oddamy tego i uświadamiamy sobie nową architekturę wrogości, Bo tam o przyjaciół to nie szukajmy, bo dlaczego mielibyśmy ich mieć? Natomiast najważniejsze jest, kto pierwszy w nas rozpoznał, tu cytuję mistrza Grechutę, kto pierwszy w nas rozpoznał, kto wrogów, kto przyjaciół. No, tak właśnie teraz, może nie, najważniejsze, żebyśmy rozpoznawali wrogów. Jeżeli wróg ujawnia swoje słowa, swoje postawy i mówi dokładnie, o co mu chodzi, no to możemy być mu nawet za to wdzięczni, że, że stać go było na szczerość i otwartość, bo wtedy więcej wiemy. Może dzięki temu staniemy się mądrzejsi. Jeszcze raz Państwu najserdeczniej dziękuję za uwagę. Dziękuję za refleksje związane z tym za poprzednim y, szkicem pięćdziesiątym dziewiątym dotyczącym właśnie o tej wojny, której nie będzie, bo jej oczywiście nie będzie. Dlatego już nie będę dalej podtrzymywał tych fałszywych, fałszywych strachów, które się sączy do naszej świadomości po to, abyśmy łatwiej zgodzili się na kompromisy co do mienia bezspadkowego. Pozdrawiam najserdeczniej, dziękuję za uwagę.